Dobry krabik, Milu. O Jezu, złapała coś. Co ona gryzie?
Nie wiem. Chyba nóżkę kraba, tak.
Nóżkę? Tą jedną z tych wypustek.
Tak, z takich trzeszczących.
Dobre. Tak. No teraz to już raczej palec. Bo już tam chyba z tego co widzę, to już tam tej nóżki nie ma.
Ale coś tam gryzie.
To już palec tylko, dziecko.
Nie. Nie chcę być.
Niedobry krab, nie chce dać się zjeść.
Tak.
Suniak. Gwiazdka. Zobacz. Karuch, proszę cię. O tak, to nasza Kari, pieseczek nasz. Zobacz. O. Złapała?
Złapała, tak. Ale tak się złości.
No wiesz, no.
Ojej. <laughs> Taka wściekła.
O, o. O Jezu. Zaraz pobiję tego kraba biednego. O. Jak to w ogóle, co to ma w ogóle znaczyć, że jest nie do użytku? Tak, ten jest cały mokry, tego brała do ust.
Super.
Gwiazdka. Gwiazducha. O Jezu.
Wkurzyło się dziecko. Dobra, chodź ją wykąpiemy.
Masz, zobacz.
No, zobacz, dałam ci do rączki teraz. Jezu. Ojej, będzie płacz. Tak. Już. Jestem krabek. Drugi raz.
Coś tak rzuca na to?
Mama mi z ręki wyrywa, dlatego już drugi raz dostała w oko. <laughs> Matka się śmieje, to i ona się śmieje. Nie wiesz, czy się śmiać, czy płakać. Dobra, trzymam mocno, żebyś się nie ugnęła.
Nie.
Bu! Bu!
Aj.
La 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 la. Zobacz, jakie szeleszczą, szeleszczą. O, jakie fajne. O, jakie fajne. Wiesz, ona to pociągnęła, chciała do buzi wziąć, tak przez cały... O, o.
Dobra, chodź, kąpiemy ją.
Dobra. O, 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 jakie fajnockie. Jakie fajnockie. O, o.